Dzisiaj poszłam warzywniaka po koperek, szczypiorek. Taki szczypiorek też aż chce się jeść. Z warzywniaka, tamten kupiłam z Biedronki. Musiałam wyrzucić w poprzednim filmie, pokazywa-, pokazywałam, że kupiłam i był do wyrzucenia, był zgniły po prostu. A ja nie zauważyłam. No i kupiłam sobie truskaweczki takie przepyszne za jedenaście złotych. No dobrze. W końcu już pojawiają się, to trzeba próbować, ale to nie są jeszcze nasze. Ale są takie dorodne, trzeba przyznać. Ziemniaki mi się gotują. Dzisiaj robię sobie taki obiad, no taki delikatny. Będzie sałata lodowa, została mi jeszcze z jogurtem i oczywiście ze szczypiorkiem, ziemniaki z koperkiem i sadzone jajko. Też lubię takie, y, t-, takie dania, proste i smaczne. Mój pyszny obiad gotowy. Bardzo dobry. Smacznego. A ja wybieram się do Biedronki, bo jednak zabrakło mi troszeczkę pewnych rzeczy. Muszę dokupić chemię, do, muszę dokupić, no nie wiem, domestos i tego rodzaju rzeczy. Takie podkówki, wzór podkówki. Bardzo ładne. Dobrze, że Biedronkę mam tutaj blisko, tak więc mogę, jak coś zabraknie, mogę wyskoczyć. Zresztą mam tu jeszcze sklepy bliziutko. No tak, tym bardziej, że ja nie robię dużych zakupów bardzo, żeby nie dźwigać, bo nie wolno mi tego robić, także mogę sobie iść, jak mam jakąś potrzebę, nawet i parę razy to nie przeszkadza, byleby nie dźwigać. Tak więc idę.
No ja już jestem z powrotem z Biedronki i moje zakupy z koszyczka. Tak lubię robić zakupy jak dzisiaj, bo nie było ludzi. Więc błyskawicznie mi to poszło. sześć złotych zapłaciłam za dwa opakowania włoszczyzny w słupkach. Była jakaś promocja. To jest dobre, bo nieraz jakąś szybką zupę to rzucić tylko. Coś tam jeszcze dodać i, i szybko. Kupiłam paski z fileta z kurczaka. Coś tam myślę, co robić. Natka pietruszki, maga, liście laurowe, bo widziałam, że już mi się kończą. Majeranek też już jest mało. No i kupiłam sobie to spaghetti Napoli. Ja bardzo lubię właśnie z makaronem zrobić sobie taki sos, tylko że jeszcze doprawiam, jeszcze dodam troszeczkę bo jogurtu albo łyżkę śmietany, w zależności co mam. Śmietanę mówiłam. Ziemniaki, na ziemniakach też oszczędziłam minus cztery pięćdziesiąt dziewięć, także no i cóż, jest mały grzeszek, a to do torebki. Tak więc zapłaciłam za te zakupy pięćdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt groszy. No i cóż, miałam kupić jeszcze Domestos, ale stwierdziłam, że do, po Domestos pójdę jutro po chemię, bo nie zabiorę się ze wszystkim, a nie lubię dźwigać, bo nie mogę, <laughs> to dlatego tak, ale na spokojnie jutro pójdę po samą chemię. Także tak to dzisiaj wygląda. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was ciepło. Na razie.